Jesteś nowy, zapałeś zajawkę na CS-a? No powiem ci, że generalnie spoko giereczka, spoko giereczka. Gość, jak masz twardą psychikę, no to chłopie idealna dla ciebie. Leży z mida jeden.
Pod B coś. Nice.
Biram.
We was here, we was here, we was.
Gość dojechał, a no się nic nie dzieje.
Znowu.
I'm flashing B.
Z mida zabił, na B był jeden.
Leży jeden z B. O kurde.
Typek idzie plecy rampa.
Long jest, long jest.
Ramp.
One long, one ramp.
Ramp, ramp.
Nice try. Kurde, szkoda.
Ja wyrwałem sztangę. Dwie osoby minimum widziałem.
Red room, red room wszedł. Kurwa, no nie wiem, nic tu nie jest. One red room. A coming. Leży z mida jeden. Podchodzą ci A.
Trzymasz mi red room, czy nie? Trzymasz mi red room?
Nie, już się wyjebałem. Dwóch jest, jeden zakręt, jeden jest mid, jeden ma zero na midzie.
Jakoś mioda na to cofnij, ja będę sobie robił.
Podchodzę na mida. Na midzie leży raz.
Nice. Jest coś więcej?
Nie, cisza na razie. Jest na midzie, kurde! Jeden mid.
Brawo.
I hold.
Jest niesamowite, strzelał się z niebieskim i wyjebał mi banie, nie? Bo stałem z tyłu. Pomogę.
Forsują, forsują, forsują.
Low, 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 low.
One A, one.
Brawo.
One B, one A, one B.
Beside, low.
Yeah, left. Okay.
Cave one.
Brawo, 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 brawo.
Okej.
Low that, low that, low that.
Last city.
Last city, last city, last.
Plantuję na rampę.
Check mid.
Brawo.
Nice.
<clears throat> Dobra, leży.
Co? A, smokuję tutaj.
Mogę ci dać, jak chcesz, to mogę ci dać, ale to już będzie drugie tempo.
Nie, bo podchodzą, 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 podchodzą. Mid trzeba. No nie wiem.
Short one, one.
Leży jeden z heavena.
One more.
City, city.
Potrzebuję pomocy, dwójka, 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 dwójka. Do prawej bardziej, do prawej, do prawej, jakiś rampy. Unlucky, mate.
Nie, no kurwa.
Stój, chodź.
Lipa, a on dojeżdżał, kurwa.
No, właśnie o to chodzi, dlatego trzeba szybko ratować. Tam była trójka, uważaj, tam była trójka.
Wejdziemy. I patrz rampę, żeby nie proszę.
On patrzy cave'a.
On cave'a patrzy.
Wiem, wiem, wiem.
Uważaj. Na czas. Brawo, safe auto. Ej, MK wziąłeś.
O kurwa, cześć, gdzie ta awka? Dobra, ale fart, nie?
Brawo, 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 brawo.
<laughs>
Side.
Two B.
Leży, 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 side.
One more city.
Plantuję na rampę?
Holduję CT od lewej.
To nie wiem.
Jest jeden na blisko, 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 blisko pomocy. On żeś skana dał.
Co trafiłeś z Lucky Puncha?
Ja nie wiem.
Nice. Good, good job, guys, good job.
Widziałeś tą obiegówkę, stary?
Thank you for the game.
Nie, nie, nie widziałem akurat. Co gramy?
Raczej będzie.
Ja bym Anubisa zagrał, no i super.
D.
I super.
Do TT?
Nam idzie coś, raczej nas słyszał. Leży.
Brawo.
CT.
Temple jestem.
CT leży też. O kurwa, to się nie da wskoczyć? Da się.
Na midzie biega, idzie plecy chyba.
Under chyba.
Wskakuje do kona. No, koniec.
Na co jest paka?
Na maina nie wiem czemu. Teamplay, teamplay. Dobra, stary.
Powchodziło, teraz powchodziło ci powiem. To będzie mi bardzo, będę bardzo wdzięczny. O, <laughs> hehe. Nie wiem, czy jesteś na grupie właśnie widzów, ale zachęcam do wbicia i tam możesz mi w sumie poudzielać jakiejś tam rad czy informacji.
Stary chyba podbiega. Zasmokuje. O, jest! Jeden. Smokuje kamerę.
Wodę jak coś trzymam.
Git.
Leży. Tak, stary, już jest podmienione wszystko.
Artur 9-1.
Już widzę, że masz inny nick.
Blaze dasz boosta?
Obity jeden po połowie.
One more mid, one more mid. Half HP.
Też ma AWP? No idzie jest. Cofa mi da. Idę do was. Wchodzę defa do WP.
One more kamera. Ale mi wybombił banie, kurwa. Tu kamera. Ja pierdolę. Jeden z kamera. Czemu tam banie nie weszło?
B jest czysta, B jest czysta. Weź kucnij, kucnij, Przemo. Przemo, kucnij. Chodźcie B.
Przemek, weź pakiet, Przemek, Przemek.
A.
Czekaj, mam ekę, idę, idę, idę. Wylali mnie. Do A.
Tu A. A coming, A coming.
Tak.
Zasmokowałem sobie z kilkiem ten.
Woda podchodzi, ja go puszczam jak coś. Dobra, z tym jebanym bobsleistą. Woda wchodzi, cave.
Proszę.
One.
Witam?
Tak.
Ta, są. Do A, do A, do A. Pomóż, pomóż, pomóż. To misuję. Misuję po raz drugi.
Gdzie tu awkę miałeś?
A, wiesz co tutaj?
Mam pakę.
Gdzie?
Na respie ich.
Jakieś info nie
Dobra, kurwa! Botem jestem. Jest na respie u nich, zero ma. Po tej gierce. B wchodzą, B wchodzą.
Tak.
Full?
Nie, nie, nie. Free mid, free mid.
Są blisko.
Zagrajmy drużynowo, stary, ja mam 9 HP. Mogę na info pójść.
Ładnie.
Brawo. Smokuję main, smokuję main. Zasmokowany. W mainie tu to chyba. Brawo, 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 brawo,
Brawo.
Jezu, jebać ich.
brawo.
Uff.
A GGS im napiszę, co ja się będę. Łatwo.
Dzięki panowie, bardzo dobry meczyk był, bardzo dobry meczyk.
Gdzie? Fajny był, no.
No, siema.
Siemano, cześć.
Ładna MK na no powiem ci, że spoko, właśnie też ją wziąłem.